I don't care.
Pastéis de Belém, czyli babeczki z Belém. To najsłynniejsze ciastko w Portugalii. Jesteśmy w dzielnicy Lizbony Belém, gdzie wielcy odkrywcy tacy jak Vasco da Gama czy Magellan ruszali w swoje zaoceaniczne podróże. Mieliśmy wejść do środka, do tej restauracji, która od 1837 roku posiada przepis na te babeczki, ale kolejka jest niewiarygodna. Babeczki są z ciasta podobnego do ciasta francuskiego i nadziewane są budyniem. Historia ich pochodzi z pobliskiego klasztora Hieronimitów, gdzie potrzebowali oni białek do krochmalenia swoich szat, a z żółtek właśnie by je wykorzystać, robili takie babeczki. Babeczki zasłynęły w całej Portugalii. Jeżeli będziecie tutaj, musicie ich spróbować. Lokalnie w Świdnicy, w hotelu Fado, możecie również skosztować tych przecudownych babeczek. Pastéis de Belém. Relaks w kuchni pozdrawia z Lizbony. Ciao!